Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znowu we vlogu. Słuchajcie, warunki są takie, że za bardzo nie ma gdzie i nie ma jak jechać na ryby. Za trocią się biegać nie chce, a jako że w naszym wędkarskim świecie ostatnio dzieje się bardzo dużo, to postanowiłem tak na szybko puścić jakiś komentarz, moje subiektywne odczucia co do tego, co się dzieje. A dzieje się, myślę, że jesteśmy świadkami właśnie przemian, które będą miały bardzo duży wpływ na nasz wędkarski świat. Miała ostatnio miejsce konferencja prasowa, w której udział wzięli minister Gróbarczyk, prezes Wód Polskich pan Daca oraz dyrektor nowo powstałego Departamentu Rybactwa pan Wrona i przedstawili oni wizję gospodarowania wodami polskimi. To, o czym mówi się już od bardzo dawna. Gdzieś tam plotki po internecie, plotki wśród wędkarzy chodzą, że dzierżawy wód nie będą przedłużane, bądź będą umowy wypowiadane dotychczasowym dzierżawcom, w tym Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu, i wodami tymi opiekować się będą bezpośrednio Wody Polskie. I to faktycznie to już nie są plotki, bo to już zaczyna się dziać. Mamy oficjalne stanowisko rządu. Nowo powstały departament, o którym mówiłem, ma się zająć właśnie polityką i gospodarką prowędkarską, bo tak panowie to przedstawiają wizję tego, jak to będzie wyglądało. Ta wizja jest no taka typowo prowędkarska. Brzmi to, jak obejrzałem cały materiał, a ten materiał dostępny jest na kanale Sebastiana Kowalczyka, możecie sobie go całego obejrzeć. Brzmi to naprawdę świetnie. Muszę wam powiedzieć, że jak tak dalej pójdzie, to za parę lat będziemy mieli wędkarskie Eldorado, ryby same będą nam wskakiwać do plecaka. Tyle, że jest kilka wątpliwości, bo tak po pierwszym przesłuchaniu, jak euforia opadła, no to zacząłem się nad tym wszystkim zastanawiać, czytać różne wasze komentarze. No i mam wiele wątpliwości. One oczywiście nie są niczym konkretnym podparte, bo tak jak mówię, te sprawy dopiero zaczynają się dziać, więc tutaj no trudno operować jakimikolwiek faktami czy wydarzeniami. To są, tak jak jeszcze raz podkreślam, moje subiektywne odczucia. I pierwszym takim moim subiektywnym odczuciem, trochę negatywnie nastawiającym mnie do tego całego przedsięwzięcia, jest to, w jaki sposób panowie zaprezentowali tą całą akcję, nazwijmy to. Wygląda to tak, jakby ktoś zrobił dokładne rozeznanie w środowisku wędkarskim i to, co panowie zaprezentowali, jest taką stuprocentową odpowiedzią na nasze największe czy najgłośniejsze potrzeby, które od wielu lat gdzieś tam się pojawiają, czyli jedna składka na cały kraj, brak egzaminów wędkarskich, brak w ogóle karty wędkarskiej, opłata zezwolenia już nas będzie upoważniać do wędkowania na wodach objętych właśnie tym programem, nazwijmy to. No nie będziemy nosić tych wszystkich szpargałów, tych dokumentów, książeczek i tak dalej, bo to wszystko będziemy mieli w aplikacji mobilnej. No przepotężne zarybienia, no i ograniczenie odłowów sieciowych. No i ogólnie rzecz biorąc, polityka ma się właśnie na nas, na wędkarzach opierać. Minister bardzo mocno zachęcał do tego, żeby zacząć łowić ryby, żeby zacząć w ten sposób spędzać czas. A oni, jak rozumiem, chcą zrobić wszystko, żeby ten czas nad wodą był czasem efektywnym, a nie czasem frustrującym nas, tak jak najczęściej ma to miejsce dzisiaj. I to jest taka trochę moja wątpliwość, no, że jakby ta odpowiedź jest taka, no panowie nam wyłożyli wszystko to, o czym wędkarze marzą od wielu lat, a wątpliwość moja pojawiła się w momencie, kiedy obecni tam reporterzy zaczęli zadawać jakieś konkretne pytania. Bo to takie, wiecie, no hasełka ogólnikowe, będziemy zarybiać, będziemy ograniczać odłowy sieciowe, ryb będzie dużo, uprawiajcie wędkarstwo. No nie chciałbym tutaj za bardzo wchodzić w politykę, ale no mieliśmy już kilka zmian w naszym kraju w ostatnim czasie nawet. I jakby no wiem, że to, co się mówi w mediach, to jest jedno, a to, jak to później wygląda w praktyce, to jest drugie. I to nie zawsze jedno z drugim się pokrywa, dlatego to tak trochę budzi moje wątpliwości. Tym bardziej, że te hasła, no takie dość populistyczne, no może mają na celu chwycić nas wędkarzy za serce i zaskarbić sobie naszą przychylność, no bo któż by nie chciał jednej opłaty na cały kraj? No przecież wszyscy tego chcą. Mówiło się, że to jest nie do wykonania, a tu panowie pokazują, że to jest realne do wykonania i to tylko za 250 zł, czyli tak naprawdę niewiele. To jest moja kolejna wątpliwość. 250 zł uważam, że to jest na cały kraj, to jest bardzo mało. I już tutaj zastanawiam się, no, w jaki sposób to wszystko będziemy utrzymywać, no bo trzeba zarybić, bo trzeba chronić, bo trzeba tego pilnować. No jakby ja tego dokładnie nie liczyłem, no ale 250 zł budzi moje wątpliwości. Tym bardziej, że pojawiło się tam zdanie, że to jest 250 zł na ten rok, czyli jak rozumiem w przyszłych latach ta składka, czy to wysokość tego zezwolenia może się zmienić, więc to też nie jest nic pewnego. To jest dzisiaj rzucone hasło 250, a jak będzie kiedyś, no to zobaczymy. Odłowy. No tam też panowie mówią, że wstrzymali w tym roku odłowy na wodach płynących. Jak padło pytanie o wody stojące, to ta odpowiedź też taka była mało konkretna i trochę wymijająca, bo tam bodajże dyrektor właśnie nowo powstałego departamentu zostawił drzwi, jakby furtkę otwartą na to, że te odłowy będą robione. Nie powiedział, że jakby wszędzie tych odłowów zaprzestaną. Ja bym był szczęśliwy, gdybym usłyszał, bo tam też jest trochę mowa o tym, że trzeba zmienić prawo. I ja bym był najszczęśliwszy, jeżeli mówimy o jakiejkolwiek polityce prowędkarskiej, to przekonałoby mnie tylko to, jeżeli usłyszałbym, że tak, będziemy zmieniać prawo, zmienimy ustawę o rybactwie śródlądowym lub w ogóle się jej pozbędziemy. Ryby można hodować tylko w prywatnych stawach, w prywatnych jeziorach, na wodach państwowych, ogólnodostępnych. Nie będzie czegoś takiego jak rybactwo śródlądowe. To by mnie dopiero było w stanie przekonać do tego, że odłowów sieciowych nie będzie. A takie, no postaramy się, żeby nie było, no może nie będzie, ale może gdzieś trzeba będzie, to wtedy będzie. I to takie już jest, wiecie, nie przekonuje mnie to za bardzo. No padło też jakieś pytanie o ochronę, no bo jeżeli scentralizujemy to wszystko, no to teraz jak tu lokalnie tych wód chronić? A jak wiemy, te wody wymagają bardzo dużo ochrony. Tak naprawdę w niektórych miejscach to dobrze, żeby strażnicy pojawili się 2, 3 albo i nawet 4 razy dziennie, bo No wiemy chyba wszyscy, jak jest, nie muszę tego rozwijać. Tam też nie było jakiejś konkretnej odpowiedzi. No nie usłyszałem, jaki jest pomysł na to, żeby te wody chronić. To jest takie znowu, tak, będziemy chronić, ale jak już pada pytanie jak, no to takie jakieś te wężykiem tutaj tak troszeczkę na okrętkę odpowiadamy i tak naprawdę nie ma z tego żadnych konkretów. No i takich wątpliwości jest tam trochę, no bo tak jak mówię, no ja rozumiem, że to jest początek, ja rozumiem, że panowie dopiero, no ale chyba jakiś pomysł mają na to wszystko, skoro już uruchomili departament, więc no te pytania uważam były bardzo na miejscu i oczekiwałbym już na tym etapie trochę bardziej konkretnych odpowiedzi. Takie jest w ogóle moje zdanie, że dopóki będzie rybactwo śródlądowe, to nigdy wędkarstwo nie przybierze takiej formy, o jakiej byśmy marzyli. Niestety, tak ja uważam. No oczywiście tutaj no jakby trochę też no moją wątpliwość budzi, no że to już jakby wszystko wchodzi na szczebel rządowy. No rząd będzie zajmował się wodami, więc no musimy mieć wszyscy świadomość tego, że jeżeli będziemy chcieli jakichkolwiek zmian, teraz jeszcze cośkolwiek idzie ugrać dla nas, dla wędkarzy lokalnie, czy to na pojedynczych jeziorach, czy w kołach, czy w okręgach. Ja wiem, że to jest bardzo ciężko, ale coś tam jeszcze udaje się zrobić. Jak to wszystko trafi na szczebel rządowy, to za przeproszeniem gówno sobie będziemy mogli załatwić. No bo gdzie pójdziemy? Pod ministerstwo pójdziemy krzyczeć? No myślę, że to jest nierealne. Także to też jest pewne ryzyko z tym związane, że załatwić pewne sprawy lokalnie będzie bardzo trudno. Te na przykład, które u nas ostatnio, no w ostatnim roku udało się, jednak jakaś tam woda no kill powstała. Pytanie, co teraz z wodami no kill? Jednak jakieś tam te zbiórki prywatne są organizowane. No pytanie, co teraz z tymi rybami, za które wędkarze zapłacili i te zbiórki zostały robione i ryby za to zostały wpuszczone. Więc takie lokalne przedsięwzięcia, myślę sobie, że jest duże ryzyko, że ta praca zostanie po prostu zaprzepaszczona, a o nowych przedsięwzięciach to nawet nie mamy co marzyć, no bo z kim, jak i gdzie będziemy się organizować, żeby zadbać na przykład o jakieś jezioro. Więc tutaj też liczyłbym i oczekiwałbym trochę więcej wyjaśnień w tym zakresie, jak to będzie wyglądało. No niemniej jednak myślę, że wędkarze pomimo wszystko, bo wielu z Was sceptycznie do tego się odnosi gdzieś tam w komentarzach, myślę, że mimo wszystko wszyscy czekamy na te zmiany, bo wiemy już, że w PZW to się nie zmieni za wiele, tym bardziej jak obserwuję zarząd główny, co robi. No poza tym, że wydali uchwałę, że tylko oni mogą reprezentować Polski Związek Wędkarski na zewnątrz jako zarząd główny, to w zasadzie ja ich nigdzie za bardzo nie widzę. No było tam wystąpienie pana Heliniaka na komisji sejmowej, które ja oceniam poniżej wszelkiej krytyki. Panowie gdzieś się zakopali, jakby się obrazili na to wszystko.
Więc jakby no, to jest w ogóle w mojej ocenie bardzo żenujące, więc gorzej, czy może być gorzej? Pewnie może być gorzej, ale każdy z nas <laughs> chyba jednak ma tam tą cichą nadzieję, że a może jednak będzie lepiej. I z tą myślą was zostawiam, bo za bardzo na tym etapie to my wpływu nie mamy już, co tu się dalej będzie działo, bo to już się zaczyna, moi drodzy, gruba polityka. O ile koła, okręgi, PZW, już niektórym z was się to ulewało, że tej polityki jest tam za dużo, to teraz dopiero będzie tej polityki, bo to już jest poziom ministerialny, więc tutaj za wiele już nie będziemy mieli do powiedzenia. Tak czy inaczej, ja czekam na to, co dalej będzie się z tym wszystkim działo. Też jest bardzo ciekawe to, co powiedział chyba dyrektor Wrona, że zaprasza do współpracy wszystkie podmioty, w tym oczywiście Polski Związek Wędkarski, żeby włączyli się do tego programu, a wszystkich też dotychczasowych dzierżawców będą kontrolować. Będą sprawdzane umowy, będzie sprawdzane, w jaki sposób dzierżawcy z tych umów się wywiązują, czy wywiązywali, bo tam jest chęć sięgnięcia do ileś lat wstecz. I to jest <laughs> też bardzo ciekawe, bo no pytanie, jeżeli teraz chcą to sprawdzać i aż tam kilka lat wstecz, czy te umowy były realizowane poprawnie, to kto to do tej pory sprawdzał? Czyli ja to rozumiem, że do tej pory nikt tego nie kontrolował i tak naprawdę jak ktoś chciał uprawiać samowolkę, to uprawiał samowolkę. To też jest takie zastanawiające. Czy ma to służyć tylko po to, żeby po prostu tym, którzy nie będą chcieli współpracować, te wody odebrać. Wątpliwości jest wiele. Ja z tymi wątpliwościami trochę was zostawiam, bo sam ich mam bardzo dużo. A tak jak powiedziałem, no na tym etapie to ciężko jest cokolwiek wyrokować. Prawda jest taka, że wpływu na to nie mamy, po prostu musimy obserwować, co się wydarzy. Bo Polski Związek Wędkarski, no mam wrażenie, że za bardzo nas nie reprezentuje, więc dlatego mówię, że wpływu na to nie mamy. Pozdrawiam wszystkich gorąco i serdecznie, zostawcie suba, łapkę i widzimy się w kolejnym materiale. Może już gdzieś nad wodą, zobaczymy, jak tam będzie z pogodą.